Cześć, cześć, witajcie. Chcieliście taki odcinek, żebym nagrał, jak gram na survivalu, tak samemu. A więc chcieliście, no to będziecie mieli. Dobra, jesteśmy już na moje perspektywy. I co dzisiaj chciałem z wami zrobić? Chciałem dzisiaj z wami zrobić, jak widzicie, mam pop filtr, tylko nie widzicie mojej kamerki. Jak widzicie, też chciałem wam pokazać, jaki ładny zrobiłem obramówkę świata. Dawno nie nagrywałem już. Jaką zrobiłem ładną obramówkę świata. I ile, jeśli byliście, no to jeszcze jest niedokończone, bo wczoraj dopiero skończyłem budować ścianę i to wszystko, no. Dobra. Dzisiaj się będę zajmował dróżkami. Dróżkami, tak, dróżkami. I... O, czekaj, bo ktoś tam... Jeśli teraz zasubskrybowałeś już ten kanał, to pokażę Ci jak mój ekwipunek. Za 3, 2, 1, 0. Dobra, zasubskrybowałeś ten kanał. Dziękuję, że zasubskrybowałeś go. No i my lecimy robienie tych ścieżek. Jak widzicie, jeszcze mam zapasy. Ale nie mam Silk Toucha, ludzie, a więc nie myślcie, że to jest ścitowane. Widzicie? Nie jest to ścitowane. Ale mam bardzo dobre enchanty. Dobra, lecimy. Pewnie nam to bardzo malutko czasu zajmie. Zajmijmy się wypełnianiem. A może tu zrobię cięcie? A może nie. Chyba nie. Chociaż jeszcze prace nad nim trwają, ale i tak was zapraszam, bo jest ekstra. I bardzo mamy fajną administrację. I na serwer Minecraft dajemy, no, nowy spawn mamy. A więc Ja wam pokażę to homa, ale mam koordynaty. Budowałem sam spawna z bardzo fajnym spawnem. Jest dość ładne. Mamy tu takie drzewa, no wszystko ładnie działa. Jestem oczywiście właścicielem, a więc dobra. Teraz zajmę się przyciskami. Dobra. Ja wam teraz przyspieszę filmik albo utnę. Dobra, już jesteśmy. I teraz zajmiemy się półpłotkami. A potem pochodniami i tym wszystkim. Ale bardzo mało węgla mam, ale tam jest węgiel. Ale to tak ładnie wygląda i chyba go tak zostawię. Chociaż mam w ogóle 6 netherite'ów. Dobra. Ja się może zajmę bardziej tymi półpłytkami. To tak, ludzie. Może ja zrobię ten dirt i wy zobaczycie efekt końcowy, dlatego... No i... No... Jak widzicie... Ojej, przepraszam.
Zrobiłem ładną dość dróżkę, ale jeszcze tutaj trzeba pooświetlać, a więc widzicie, to nie są prawdziwe drzewa wygenerowane przez Minecrafta. Dziękuję wam za oglądanie, no i siema!